No ale to rób coś! No to przecież kurde idę i nakręcą. Tu proszę państwa przemiana z górnika na rolnika. Proszę państwa. Teraz będzie 25 lat kurde w rolnictwie. Od czegoś trzeba zacząć. Tu jest taka trawa wysoko na 2 metry.
Ej, górnikowi! Kosa.
Ja już zepsuł.
To się udzielą, wiesz?
Ja, wiesz co?
To się udzielą. A mi dobrze szło, to cię nie było.
Do widzenia, już po robocie.
Po robocie.
Zaś trawa może rosnąć. Do widzenia. Teraz idziemy na kawa. Ja. No ale patrz, wiele ci jeszcze ostało, kurde, ale to ruchy. Tu jeszcze, tu jest jeszcze, tu, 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 tu. I tu się kończy, tu jeszcze kot siedzi czarny taki, chyba wachuje. No. Ale już kurde trochę jeszcze zostało. Tu, no. Ja. 5 metrów na godzinę. Ja. I raz, i dwa. I raz, i dwa. No dobrze ci to idzie, no to kurwa, ruszaj się. Do północy może zdążysz.
Ja, ja. No. Najpierw praca na dole, w ciemnościach, a tu proszę, jako elegancko na świeżym powietrzu. O. No, no! Dobrze ci to idzie. A ten kot już chyba poszedł. Chyba się wystraszył. No widzisz, jak fajnie. No. Zobaczycie, jaka tu potem będzie fajna trawa. Elegancko. Najpierw są takie paści, nie? Takie barzoły, a potem będzie fajnie. Dobra.
Dobrze ci idzie. Lepiej jak mnie. Do końca moc blisko już.
Zaschnięta trawa, kurde, chyba 5 lat.
Ja. <laughs> Nawet cię nie widać za tą trawą.
Bo ta kosa tako tępa, bo... Albo ta trawa tak
Chyba ta, co kosi.
Co? Co?
Chyba ta, co kosi.
A, przestań.
<laughs>
Ty się tym ty.